Trzeba pamiętać, że jeżeli tylko będę chciał jakieś treści w firmie tworzyć, to to jest, wiecie, jeżeli sami na przykład chcielibyście dla siebie coś takiego robić, to to jest duży wysiłek, bo musicie to robić stale. I na przykład powiedzieć sobie, ok, raz w tygodniu będę coś tworzyć. To jest fajnie przez pierwsze 4 tygodnie. <laughs> Ale co dalej? Tak? Co po pół roku, to co ja mam jeszcze robić? Zobaczcie, że jeszcze gorzej jest w firmie. Jeżeli nawet ktoś wpadnie na pomysł, dobra, to robimy takie artykuły będziemy robić, no nie? Okej, to właściwie kto to będzie robić? Czy ta osoba potrafi pisać? Czy ta osoba potrafi mówić w jakiś interesujący sposób? Właściwie co pokazać? No i teraz takie jest pytanie, dobra, to od czego zacząć? Więc zacząć w ogóle od tego, żeby czytać inne blogi. Żeby wiedzieć, co inni piszą, co inni z mojej branży piszą. Teraz następna jeszcze rzecz. Może być tak, że nie wszyscy będą w stanie pisać. Ja na przykład nie potrafię. Wobec tego trzeba znaleźć sposób, w jaki tworzyć treści. Sposobem jest to, że na przykład można wziąć firmy zewnętrzne, które zajmują się pisaniem, w którym siedzą copywriterzy i piszą, ale trzeba im dostarczyć materiał. Można go dostarczyć w postaci nagrania. Po prostu mówię coś, nagrywam, oni to dostają i z tego robią materiał. I to zaczynam zamieszczać na swojej stronie firmowej. Tak? Także to się fajnie opowiada, że to tam jakieś blogi są bardzo interesujące i ten, ale to jest tak naprawdę, trzeba zmontować z tego proces. Taki proces, który będzie stabilny i który będzie pracować. I dlatego mówię, że to jest ani proste, ani tanie, ani szybkie. Tak? To jak w każdej firmie, zrobienie czegoś, ustawienie jakiegoś procesu zajmuje czas. Ale dlaczego jest to ważne? Dlatego, że ludzie bardzo wierzą blogom. Jeżeli chodzi o informacje takie ze świata, to nie, to korzystają z normalnych takich serwisów informacyjnych. Ale jeżeli szukają informacji o produkcie, o marce, o czymś, jak coś używać, szukają jakiejś wiedzy, to będą szukać blogów. I dlatego warto, <clears throat> to jest jedna rzecz, tak? Dla ludzi warto to robić. Druga rzecz jest taka, że Google nas będzie kochać, jeżeli będziemy tworzyć jakieś treści. Będziemy je stale dodawać. Jeżeli to będziemy robić parę razy w tygodniu, to możemy być parę miejsc wyżej. Dlatego, że dostarczamy treści dla innych i dlatego Google nas lubi. Tak? Czyli jest parę elementów, dla których warto to robić. Ale oczywiście na końcu zazwyczaj trzeba pamiętać o ludziach. Dobrze. Wow. Właśnie, uwaga, to nie jest ani szybkie, ani proste, ani tanie. Tak? To teraz, no to już tak jakby tak, teraz tak, wiemy, jakie są narzędzia, tak? Które możemy wykorzystywać. To są takie podstawowe narzędzia. To teraz zobaczmy, pewnie większość z Was sprzedaje, pracuje w B2C, tak? Czyli dla zwykłych klientów. Czy są tacy, którzy dla B2B też sprzedają?
Czyli dla firm. Firma dla firmy. Są, tak? Okej, dobra. No to zobaczmy, jak to jest z tymi użytkownikami w B2C i w B2B. I właśnie to jest takie hasło. <laughs> To jest, jeśli sprzedaję coś tobie, mówię twoim językiem, jeśli jestem kupującym i tu tego nie wiem, bo to po niemiecku. Tak? To jest zawsze to, że chcemy tak naprawdę mówić podobnie, jak mówi ten kupujący. A ten kupujący nie, to nie jego to wali. On nie musi tak mówić jak my, tak? To my się musimy dostosować do niego. I co to znaczy? To jest tak, że wiecie, tak, czy my kupujemy tak impulsywnie?
Tak.
Tak?
17%.
No dobra, a co z tymi 83?
To już inna historia.
To już nie wiem. Mi się raz zdarzyło kupić coś impulsywnie, jak dostałem mailing i tak od takiego gościa, od którego czytam maila, i nam zaproponował jakąś książkę za dolara, to ją kupiłem, a później się zastanowiłem, kurde, właściwie co ja zrobiłem? <laughs> Po co to? Muszę jeszcze ją przeczytać. Ale zazwyczaj ludzie tak nie kupują. A zobaczcie, co się dzieje w internecie, jeżeli na przykład robimy akcję, jakąś kampanię, tak? Robimy kampanię AdWordsową, dajemy reklamy, kierujemy na nasz serwis, włączyliśmy to o 12, o 12:01 patrzymy i dzwonimy, dlaczego jeszcze nie ma zakupów. Przecież myśmy włączyli nasze reklamy. I to nie jest taki wydumany przykład, dlatego że przy jednym kliencie było tak, że on jak gdyby wystartował sprzedaż swoich produktów, no i ludzie się okazuje dopiero kupowali po 2 tygodniach, tylko problem był taki, że to była hurtownia z jedzeniem. I ten okres przydatności tego jedzenia nie był 2 tygodnie. Tak? Ktoś się nastawił, że od razu będzie miał zwrot. Tak nie jest. Jest coś takiego jak AIDA. Z jednej strony to opera, ale nie o operę chodzi. Chodzi o to, żeby pamiętać, jak użytkownik dokonuje wyboru, jaki jest jego proces kupowania. Bo co jest ważne, proces kupowania czy proces sprzedaży?
To zależy dla kogo.
Proces kupowania jest ważny, bo my się musimy dostosować. Nie, nie zgadza się pan. Dlaczego?
Bo one są równoważne. Nawet z punktu widzenia kupującego.
Tak, oczywiście, znaczy, ale to jest tak, że kupują to inaczej, może powiem w ten sposób. Nie sprzedamy komuś, jeżeli ktoś nie będzie chciał kupić.
No i tu się też nie zgodzę.
<laughs> Okej.
Za długo jestem w sprzedaży.
<laughs> Nie, ja tak myślę, nie? I może inaczej, dobra? Łatwiej mi jest sprzedać komuś, kto chce coś.
A to się zgadza.
Coś, jeżeli coś potrzebuje, tak? Teraz jest tak. Jeżeli pani ze sprzedaży, dobra, to jest tak, człowiek musi czuć swój problem. Tak zazwyczaj. Możemy mu go pokazać, ale on i tak go musi jakoś poczuć.
Potrzeba.
Problem poczuje, jak kupi.
<laughs> Nie, okej, oczywiście. Problem czy potrzebę, tak, on musi coś potrzebować, tak? Najlepiej jak czuje ten problem, to wtedy ma to, no bo to jest tak. Dentyści za bardzo nie muszą się aż tak reklamować, bo sam pobiegnę do dentysty, jak mnie zacznie ząb boleć. No nie? To jest taki przykład, jak coś czuję, że mnie coś tam uwiera, to od razu lecę. Wobec tego należy sobie powiedzieć, okej, człowiek tak naprawdę zanim dokona zakupu przechodzi przez pewne fazy. I te fazy to taka świadomość. Pierwsze, no on musi w ogóle wiedzieć, że ma jakąś potrzebę, ma jakiś problem. My możemy mu pokazać tą potrzebę, możemy wzbudzić tą potrzebę, ale on musi na początku ją poczuć. Bez tego nie będzie kupować. Chyba że ktoś jest dobrym sprzedawcą, to i tak.
Gdyby było tak, jak pan mówi, to nie sprzedawałyby się nowe produkty. Trzeba wzbudzić potrzebę u klientów.
Ja jak powiedziałem, że można wzbudzić w razie czego, nie? Tak, że jak nie czuję sam, to mu coś tam wzbudzam, pokazuję, że wiesz, on wtedy się zaczyna zastanawiać, wow.
Najczęściej tak jest, że ludzie zaczęli.
Tak, i wtedy zaczyna tam jechać już z procesem zakupu. Następnie jest zainteresowanie, bo człowiek jest zainteresowany, aha, jak to jest. Później jest pożądanie, decyzja i na końcu jest akcja. I teraz jak to wygląda? W tej pierwszej fazie, jeżeli ktoś w ogóle zrozumie, że ma jakiś problem, to jeszcze musi jedno, czy problem, czy potrzebę, to jeszcze musi być jedno. On musi chcieć podjąć tą akcję, prawda? Bo czasami z problemami można żyć. Nie ma problemu, ja będę tam żyć, no czegoś mi brakuje, okej, nie ma. On musi zacząć podjąć tą decyzję, że okej, dobra, to już to jest ten moment. I zaczyna coś poszukiwać, tak? Zaczyna myśleć, okej, to jest mój problem, rozgląda się po znajomych i patrzy, jak to jest. Następnie, aha, dobrze. W tej fazie on zaczyna, on jeszcze nie rozumie, o co mu chodzi. Zaczyna zdobywać informacje, zaczyna się uczyć. I to jest bardzo ważne, bo ten człowiek zaczyna się uczyć tego, co może, jak jego problem wygląda i jak go można rozwiązać. I teraz, pewnie z punktu widzenia sprzedaży, kiedy jest najlepiej sprzedawcy wejść? Na początku procesu czy na końcu?
No to też produkt.
Okej, ale mogę powiedzieć tak, ja chcę być na początku. Dlatego, tak, chcę być na początku, dlatego, żeby powiedzieć użytkownikowi, hej, słuchaj, mając swój produkt, nie?
No tak, tak.
Zwracaj uwagę na to, na to i na to, bo wiem, że to są silne strony mojego produktu. Wobec tego chcę już go tak ukształtować, że jeżeli on później będzie chodził i porównywał inne produkty z moim, to będzie zawsze porównywał do tego, co ja mu powiem, jak gdyby. Tak? Widzicie, po co były te blogi? Widzicie, po co były te treści, które zamieszczaliśmy? Człowiek zaczyna czegoś poszukiwać i on musi znaleźć te treści. Tak? I wtedy zaczyna się dowiadywać, aha, to ten problem mogę i w ten i w ten sposób rozwiązać.
Właśnie, w tej drugiej fazie zaczyna poszukiwać rozwiązania. Teraz co my możemy zrobić? My musimy zrozumieć, kto jest naszym użytkownikiem. Właściwie czego on poszukuje. Właściwie jakie działy na przykład przegląda na naszych serwisach. Szczególnie na przykład to jest tak, jeżeli pan w B2B czy w B2C sprzedaje? I tu, i tu. W B2B jest super, bo w B2B, jeżeli sprzedaję dla firm, to ja chcę wiedzieć, jaka firma przegląda jakie moje strony. Czy mogę się tego dowiedzieć? Mogę. Znaczy z pewnym przybliżeniem, żeby nie było, z pewnym przybliżeniem. Czyli to jest tak, że zanim ktokolwiek podejmie jakąś akcję, będzie patrzył to, co mam na serwisie. Teraz rozumiecie, że dobrze jest, jeżeli mam czegoś dużo. Jeżeli mam dużo informacji, to ktoś się zacznie przeglądać. I ja mam ślad wtedy. Dlaczego? Dlatego, że to są takie systemy, które sprawdzają, z jakiego IP ktoś wszedł, czyli z jakiego komputera. A komputery w dużych firmach mają wykupioną sieć firmową i mogę zobaczyć, że ktoś na przykład wszedł, nie wiem, z Microsoft czy z jakiejś innej firmy, tak? Załóżmy Makro. I wtedy widzę, aha, ktoś z Makro zaczyna chodzić. Widzę, ponieważ mam parę tych treści, nie tylko jedną czy dwie strony, mogę zobaczyć, czym był zainteresowany, mogę pomyśleć, okej, dobra, zaraz coś będzie. Tak? Teraz jest jeszcze jedna rzecz. Ta faza, jeżeli człowiek wyszukuje informacji, w tej fazie też zaczyna zwracać uwagę na reklamę. Tak? Wiemy, że tak naprawdę ludzie sobie włączają swoje filtry i reklam nie dostrzegają, ale jeżeli zaczyna ich coś boleć, to oni je zaczynają widzieć wtedy. I teraz jest jeszcze tak, że użytkownik ma tak naprawdę, nie spędza na tych stronach dużo czasu. On może bardzo łatwo wyjść. Tak? I on jest jak gdyby dwa kliknięcia od konkurencji. Bo pierwsze to jest kliknięcie powrót w przeglądarce, jeżeli coś oczywiście wyszukiwał w Google'ach, a tak większość z nas robi, i przechodzę na następną stronę. Czyli tutaj jak gdyby chcemy użytkownikowi w bardzo prosty sposób, w krótkim ułamku tam czasu pokazać mu, co my właściwie robimy. I teraz zobaczcie, w jaki sposób to się może przekładać na stronę. To jest strona, to jest system w ogóle, który jest bardzo znany na świecie, jeżeli ktoś pracuje grupowo. Tu mamy na tej stronie co? Mamy od razu claim taki, tak, który po przeczytaniu jego ja wiem dokładnie, o czym są te mniej więcej produkty. Tak? Następnie widzę, jakie one są.
Następnie widzę, że milion tam pracodawców czy freelancerów z tym pracowało. Tak? Podkreślenie takiego czegoś, no czy milion ludzi może się mylić. Następnie zobaczcie, jakaś informacja i loga. Takie loga chcielibyśmy mieć. Tu jest Warner Bros., tu jest Adidas, tu jest ktoś inny, tak? I rozumiecie, jeżeli mam tylko parę sekund, to chcę przekazać, co tak naprawdę jest, co to jest za produkt, tak? Bo człowiek nie będzie spędzać dużo czasu, on po prostu zobaczy, aha, może zapamięta. Następny przykład. Następny przykład bloga, który jest, jeżeli ktoś szuka informacji, jak zarobić w internecie kupę pieniędzy, to to jest dobry serwis. Co on od razu pokazuje, ok, na wejściu widzę, tak? Nie ma problemu z rozróżnieniem, co to jest. Chcesz posłuchać naszego show? Proszę bardzo, zapisz się zostaw nam swój adres e-mail, a będziemy ci coś przysyłać, tak? Zobacz, tylko trzy sekrety sukcesu w internecie. Tylko trzy, kto by tego nie chciał. Czyli prosty, prosty przekaz. Teraz jeżeli już ktoś jak gdyby już wie, że czuje jakąś potrzebę, ma jakiś problem, zna jego rozwiązanie, to teraz przechodzi do następnej fazy takiej pożądania. On zaczyna już dokładniej szukać tego, co jest. Tak? To jest takie pożądanie, to chcę tego. I my tak naprawdę to, co chcemy zrobić, to chcemy wzbudzić w kimś takie pożądanie tego naszego produktu. No tego chcemy. Bo wtedy się łatwiej sprzedaje, jeżeli ktoś tego chce. Im bardziej to potrafimy zrobić, im bardziej potrafimy pokazać, że to jest super, tym będzie nam łatwiej. I to jest oczywiście największy problem. Właśnie, co na tym etapie? Na tym powinniśmy być otwarci, uczciwi i pokazać, że inni też nam uwierzyli, tak? Jak gdyby podkreślić to, okej, słuchajcie, inni też to wie, inni też to używają. I <laughs> teraz jest ostatni element, który wam się wydaje, mi się przynajmniej też ostatnio wydawał, że jest trudny do zepsucia. To już jest samo action, to już jest sam moment, kiedy dokonujemy zakupu na przykład w internecie. I wydaje się wam, że okej, trudno jest to zepsuć. To jest sklep internetowy, który tak wyszukiwałem no z minutę. Naprawdę, minutę mi wystarczyło, żeby coś takiego znaleźć. Czy wiecie, jaki tu jest problem? Nie wiem, czy widzicie. Tu jest, jak dokonujecie zakupu, i to było chyba płaszcze, ten płaszcz, załóżmy, który chciałem kupić, kosztował 1000 zł, więc pomyślałem, wow, to już nikt mi nie będzie przeszkadzać w tym zakupie. I się okazuje, że jeżeli miałem zakończyć zakup, ktoś się mnie pyta, podaj mi login i hasło.
Jaki w tym jest problem? Zobaczcie, nie wiem, ja jestem mężczyzną, to rzadko kupuję płaszcze.
Wystarczy, wejdę pana głosem.
Tak, po prostu albo nawet raz dokonam tego zakupu, no i po co mam zakładać jakiś login i hasło, tak? Nagle zostałem odbity od ściany. Następny błąd, który został zrobiony, jest taki, hej, jakie jest prawdopodobieństwo, że ja tam byłem poprzednio? Po prostu niskie. To dlaczego ktoś najpierw mnie się pyta, podaj login i hasło? Jeżeli by chciał, to podał, przesunąłby to. Ta część jest bardzo ważna, jednak gdybym na tą część od razu zwracam uwagę. Stronę internetową czyta się w ten sposób. Tak, po skosie. To, co jest tutaj, jest ważne. Tak? Wobec tego tu jest moment, gdzie naprawdę pewnie pełno ludzi odpada z zakupu. Dobrze. Oczywiście tu też należy uważać, żeby nie robić, że użytkownik zawsze może kupić gdzieś indziej. Tak? To jest to, co też rozmawialiśmy, że ludzie wchodzą do sklepów, patrzą, sprawdzają w internecie, kupują gdzieś indziej po prostu, bo to nie jest problemem. Tak? Czyli nie należy tego użytkownika odrzucać. I tu jest fajny przykład. To jest coś, co robiliśmy z firmą z branży IT, która miała dwa produkty. I co ciekawe, udało się zobaczyć podczas robienia kampanii, gdzie było zainteresowanie produktami. Był taki system, który tam umożliwiał zarządzanie flotą z tych telefonów komórkowych i bardzo dużo ludzi było tych zainteresowanych. Było dużo kliknięć w reklamy, dużo ludzi to czytali. Natomiast nikt tego nie kupował. Drugi produkt był taki, że było widać, że ludzie klikają, wchodzą i kupują. Ten produkt, który był pierwszy, był produktem, który był na tyle nowym, że ludzie sobie nie zdawali sprawy, że oni tego w ogóle potrzebują. Tak? Trzeba to, co Pan powiedział, to jest nowy produkt i trzeba w ogóle pokazać, że ktoś może tego chcieć. Ludzie po prostu nie mieli tego świadomości. Więc tutaj budowanie tego jest trudne i długotrwałe. Jeżeli już ktoś ma tutaj potrzebę, to już jest prościej jak gdyby wskoczyć. Tak? Oczywiście, jeżeli ktoś... Też czasami bywa tak, że jeżeli ktoś jest pierwszy i buduje, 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 to może na tym zyskać. Ale okej, czasami jest też tak, że nie. Dobrze, to teraz na szybko, czym się różni sprzedaż w B2B? O, ona jest ogromnie inna. <laughs> Dlatego, że przede wszystkim nie rozmawiamy z jedną osobą. My rozmawiamy z zespołem ludzi i to jest jeszcze dobrze, jeżeli my wiemy, z kim rozmawiamy. Bo czasami te decyzje są poza nami podejmowane. I jest jakaś grupa ludzi w firmie, która podejmuje decyzję o tym, czy właściwie nasza oferta jest dobra, czy nie, czy z nami rozmawia, czy nie. I my zazwyczaj o tym nie wiemy. Jeżeli sprzedajemy dla B2C, to nie mamy takiego problemu. Następna rzecz jest taka, że ten proces jest wydłużony. Czasami on trwa, załóżmy, parę miesięcy, a czasami paręnaście miesięcy, w zależności od tego, jaki jest produkt. Tak?
I teraz, a następna rzecz jest jeszcze taka, że jest o tyle trudniej, że tu jeszcze wchodzi to, czyli polityka. Czyli możemy mieć fajny produkt. On może być o rząd wielkości, czyli o 10 razy tańszy, ale ktoś go nie weźmie. Po prostu powie nie, bo ja muszę wziąć od tych najlepszych, najdroższych i koniec, kropka, bo ja się boję na przykład o swoją pracę. I to jest zupełnie co innego w branży B2B. I teraz tak, czy internet się przydaje do tego? Jasne, że tak. Dlatego, że zobaczcie, znowuż jest parę takich elementów, takich etapów w procesie kupowania po stronie klienta i po naszym, tak, które robimy, i rzeczy, które możemy wykorzystać. Na przykład, jeżeli ktoś ma w swoim taki pierwsze, jakby to jest w ogóle identyfikacja potrzeb, on w ogóle myśli, ok, czy ja coś potrzebuję, co mogę zrobić? To tu nam się przydaje coś takiego jak reklama i PR. Jeżeli ktoś poszukuje rozwiązania, to znowuż moim narzędziem jako marketingu jest PR, reklama, social media, SEO, czyli reklamy płatne, SEM, blogi, tak? Następnie, jeżeli ktoś już poszukuje rozwiązań, dowiedział się, co ma zrobić, robi tak zwaną krótką listę, czyli wybiera ileś takich rozwiązań jego problemu. Co tutaj mi pomaga? E-mailingi, telefony, strona www, tak? Żeby się znaleźć na tej krótkiej liście. Też chcę mieć stronę, która będzie wyglądać super, tylko dlatego, żeby sprawić dobre wrażenie. Przykład, były dwie firmy w Trójmieście, które robiły elektronikę. I obydwie biły się o klienta, który był z zagranicy. Ten klient tutaj nie przyjechał, jedyną rzecz, którą zrobił, to przejrzał strony internetowe. I teraz to, co zobaczył, to zobaczył, aha, firma A jest lepsza, no bo lepiej się prezentuje, graficznie, zdjęciowo lepiej wygląda. Firma B, która była tak naprawdę w rzeczywistości większa, wyczuła to i powiedziała klientowi, hej, przyjedź do nas. Po prostu przyjedź i zobacz nas. Okej, on przyjechał i wybrał firmę B. Ale gdyby tego nie zrobili, tak, to wybrałby firmę A. Tylko dlatego, że ona miała lepiej wyglądającą, nowoczesną, sprawiającą jakieś wrażenie stronę internetową. Jeżeli mamy oczywiście jakieś zapytanie ofertowe i walczymy o to, no to to są spotkanie twarzą w twarz, to już internet dużo nie pomoże. Jeżeli jest przetwarzanie zapytania ofertowego, to jest tak, że w branży B2B ten proces trwa, trwa, trwa. Jeżeli trwa parę miesięcy, to my nie chcemy co miesiąc dzwonić do kogoś i się pytać, hej, i co już? <laughs> Podjęliście już decyzję, tak? Wiecie, co tam zrobić? Nie. Ale chcemy mu się przypominać i chcemy dalej budować swój wizerunek, tak? Wobec tego będziemy wykorzystywać takie rzeczy jak maile, blogi, podcasty jakieś takie, które będziemy mogli klientowi przesyłać. To się tak naprawdę nazywa w B2B lead nurturing.
Spotkał się pan z tym takim? No właśnie, no nie? To jest nic innego. Później, jeżeli są oczywiście negocjacje, to jest spotkanie twarzą w twarz. Jeżeli to jest wybór dostawcy, to jest znowu spotkanie twarzą w twarz. Ale jeżeli już jest wdrożenie, to też jest support, to są informacje ze strony www, newslettery, social media. Wobec tego zobaczcie, o, to są przykłady. Zupełnie przez przypadek. <laughs> Nasz blog. Tak? To jest blog firmowy z informacjami na temat sprzedaży, na temat marketingu. Co jeszcze mogę robić? Mogę robić te podcasty, nagrywać, pokazywać ludziom, tak? Inne firmy mogą z tego skorzystać. To jest bardzo fajny przykład infografiki. Czy wiecie, co są infografiki? To są dwie rzeczy, które są znowu różne. Z jednej strony informacja, czyli liczby, statystyka, czyli takie nudne, no nie? Ale z drugiej strony grafika, czyli coś, co ładnie wygląda. My jesteśmy zazwyczaj wzrokowcami i więcej informacji przetwarzamy wzrokiem. Wobec tego fajnie jest, jeżeli ja pewne informacje pokażę w taki ładny, graficzny sposób. To są statystyki po prostu, ale na to się ładnie patrzy. Ludzie sobie to przesyłają i zaraz pokażę przykład, gdzie to zostało wykorzystane.
Takie różnie można przedstawić.
Tak, nie, przecież jest, że niby coś takiego, małe kłamstwo, średnie, duże i statystyka, no nie?
Żadne kłamstwo. Krótkoterminowa statystyka i długoterminowa.
<laughs> Jest jeszcze newslettery, które są zresztą, które można wysyłać, tylko oczywiście trzeba, znaczy z newsletterami jest taki problem, że nie należy wysyłać tylko na święta wielkanocne i Bożego Narodzenia. Bo wtedy zazwyczaj firmy wysyłają newslettery. Żeby wysłać newsletter, muszę coś mieć, coś do środka włożyć, żeby było interesujące dla ludzi, tak? I dopiero to wysłać. No więc zawsze mam ten problem, co takiego przesłać. I to jest bardzo fajny case. To jest case, który zrobili znajomi. A to jest tak, że to jest infografika, bo wiecie, tak, jest taki problem, był w dziale firmy RoboCamp, bo zresztą widać logo, która zajmuje się robieniem kursów dla dzieci programowania i budowania robotów. Pewnie pani z całą chęcią wysłałaby swoją córkę, żeby nauczyła się budować roboty i programować, prawda?
To jest za mała.
<laughs> Ale dzieci od 6 lat, nie, dzieci od 6 lat mogą chodzić, nie? Jest tego taki problem, jak to rodzicom wytłumaczyć. No więc jak ktoś ma te dzieci, to czuje, że pewnie jak ma dziecko 6 lat, to może jeszcze z tym programowaniem poczekać chwilę, no nie? Że nie musi teraz tego robić. No i zastanawialiśmy się, okej, co takiego zrobić, żeby to było interesujące. I tak naprawdę nie należy mówić o tym, że tam dziecko się nauczy programować i pętle i budować roboty z klocków Lego, okej, z klocków Lego, tylko wystarczy pokazać, jakie korzyści odniesie dziecko. No, na przykład będzie bardziej kreatywne, tak? Podniesie swoją kreatywność, taką, którą będzie można zmierzyć. No i tam koledzy znaleźli jakieś badanie, gdzie takie liczby były. Teraz wyciągnęli najważniejsze informacje z takiego badania i pokazali w kształcie takiego wykresu z takimi ładnymi dziećmi, takimi rysuneczkami. Nie? Zrobili z tego plik graficzny i to wrzucili.
Na parę serwisów, na Facebooka, tam załóżmy na Wykop, na jakieś jeszcze inne, jeszcze inne. I teraz jaki był z tego efekt? Efekt był z tego taki, że na różnych serwisach między po podliczeniu, po paru dniach, ten obrazek był szerowany przez 500 osób. 500 osób kliknęło tak, pokaż to moim znajomym. Jeżeli przyjmiemy, że mniej więcej każda osoba ma tych 150 znajomych, to potencjalnie taką infografikę mogło zobaczyć 750 tysięcy ludzi. Nie, 75, przepraszam, 75 tysięcy ludzi. Fajnie, no nie? Jedna graficzka, okej, zajęło to oczywiście 2 dni, żeby ją zrobić, żeby tam wyciągnąć informacje, żeby grafikę obrobić. 75 tysięcy ludzi. Możemy sobie pomyśleć, okej, ile byśmy musieli za to zapłacić, przy czym ona przez ten czas jeszcze i tak krąży. Tak? I to jest ten sposób. Teraz jeszcze tylko, bo już zaraz kończę. Jestem w połowie slajdów, ale już ostatni przykład. Jak sobie poradzić? Słuchajcie, bo to jest wspaniałe. Jak inaczej pomyśleć? Dwie kobiety się zebrały, żeby jedna architekt, a druga nie, żeby opowiedzieć kobietom o tym, jak się buduje domy. Bo tak naprawdę kto buduje domy? Kobiety. Nie, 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 kobiety budują domy, bo mężczyźni są zazwyczaj poza. Nie? Oni przynoszą tą kasę na te cegły czy coś tam. No i tak, że kobiety to robią, wobec tego, ale każdy z nas oczywiście wie, jak budować dom, no nie? No bo mężczyźni wiedzą, po prostu oni się z tym rodzą, no a kobiety nie. No więc stwierdziły dziewczyny, że powiedzą po prostu tym kobietom, jak się to robi. No i takie, jak sobie zaczęły myśleć, jak to zrobić właściwie, no to są takie fakty i mity. Znaczy mit, wszyscy wiedzą, jak zbudować dom, fakt, mężczyźni wiedzą to najlepiej, budowanie jest takie męskie. Jak zobaczycie jakieś reklamy, no to budowanie jest męskie. To tak wygląda męskie budowanie, nie? Mężczyzna tam, o, proszę bardzo. Nie? Teraz jak wyglądają standardowe treści? No one tak wyglądają jak dla mężczyzn. To jest przykład akurat z PSP, ale to jest tak naprawdę pierwszy lepszy wybrany. Jakiś spis tam, co robić, jakieś prace ziemne, fundamenty, takie rzeczy. Proszę bardzo. Tu są artykuły, takie artykuły porady, nie? Tu jest taki fajny artykuł i ja go przeczytam. Może mi się uda. Tak. Uwaga, to jest taki artykuł porada. Dla was, dla mężczyzn, jakbyście budowali. W przypadku budynków niepodpiwniczonych musimy pamiętać o tym, iż hydroizolujemy zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny obrys fundamentów z uwagi na to, iż po zewnętrznym obrysie prowadzimy również pracę i dalej. Znaczy, jak przeczytałem to, to ja nie wiedziałem, o co chodzi. Naprawdę, no to się zastanawiam, no dobra, to jak